Hej, hej moi drodzy, przychodzę do Was z książeczką Ewy Przydrygi Bliżej niż myślisz. Jak już widzicie po opisie, jest to wciągający, zaskakujący i mocny polski thriller. Nawet bym powiedziała, że psychologiczny. Książeczka nie jest gruba, 318 stron, tak, no powiedzmy 319. I mogę Wam powiedzieć, że dla mnie jest totalne 5 na 5. Słuchajcie, zamiast bronić, ona znęcała się nad nią psychicznie. Nigdy nie miała racji, a kary były dla niej po prostu, żeby ją naprawić. Może w końcu się uda coś z nią zrobić, że zacznie chodzić jak człowiek. A jeśli nie, to ona zajmie się nią osobiście. Słuchajcie, w pięknym, aczkolwiek wyludnionym nieco pensjonacie ginie pewna kobieta. Jedyny trop to jest kaptur na głowie i lęki przeszłości, gdyż nie widać całkowicie sprawcy. Może odrobinę posmakowała alkoholu, może to jedno piwo było za dużo. Ale Nika Werner jest pewna, że ona wie, co widziała. Wie, że była świadkiem morderstwa. Przecież znaki, wszystkie kamery i wszystko, co czuje, nie kłamią, tak? Leki też nie mają na nic wpływu. Ten jeden kieliszek czy dwa. Nie, ona jest pewna, ona wie, co widziała. No ale z takimi tropami, kiedy idzie na policję, <laughs> oni są zupełnie innego zdania. Lekceważą ją totalnie, ignorują doniesienie i biorą pod uwagę jej przeszłość. No niezbyt przychylną. No, w końcu nie na darmo leczyła się psychiatrycznie, a teraz wciąż chodzi na wizyty do psychoterapeuty. No a na domiar złego w pensjonacie nie ma żadnych, ale totalnie żadnych śladów, które by potwierdzały jakąkolwiek popełnioną zbrodnię. I tu się zaczyna myślenie. No bo skoro jednak nie może liczyć nawet na pomoc policji, no to pozostaje jej tylko wziąć sprawy we własne ręce. Rozpoczyna więc prywatne śledztwo mimo zastrzeżeń ze strony policji. W pewnym momencie poznaje starszą kobietę, która pokazuje jej dyktafon, no a na nim jest w nim niewyraźne nagranie. Dodatkowo mężczyzna z sąsiedztwa staje się kolejnym podejrzanym w śledztwie. Stają się takie rzeczy, że ciężko będzie Wam początkowo zrozumieć, ale bardzo szybko dojdziecie do jednego wniosku.
Jakiego Wam nie powiem. W pewnym momencie odwiedzi główną bohaterkę wielka, okropna dręczycielka. I zamiast zagłębiać się w śledztwo, zamiast jej pomóc, no ona totalnie ją pogrąża, przypominając dawne niepoczytalności. No ale to nie jest wszystko, co jest w tej książeczce straszne. Gdyż Nika czuje, że ktoś ją obserwuje. Czuje, że jest kolejnym celem w rozgrywce mordercy. Tylko pytanie brzmi, czy zdąży przed nim uciec? Kochani, wspaniale zaskakujący thriller, który pochłonie Was bez reszty i chociaż morderca jest nieuchwytny, to uwierzcie mi, że każda kolejna postać będzie tam podejrzana. No bo przecież każdy z nas ma jakieś tam swoje tajemnice, prawda? Dla mnie, kochani, 5 na 5 i jestem przekonana, że sięgnę po każdą powieść tej autoreczki, gdyż naprawdę jest dla mnie prze, prze świetna. A teraz może na chwilkę ją odłożę, a chciałam Wam tylko jeszcze powiedzieć, że nie będę robiła tych recenzji dwóch książeczek, ale też je przeczytałam. Kolejne przygody Jessica Bannister, Błędne wrzosowisko. Naprawdę przeurocza historia z kobietą na bagnach. I pytanie brzmi, kto je wszystkie zamordował? Tutaj kolejne przygody Jessica Bannister, Zemsta mnicha. Czy faktycznie każdy duch jest duchem? Czy niekiedy ktoś tylko stara się nas nastraszyć i stwierdzić, że najlepiej namieszać nam w głowie, gdyż wtedy nasze zeznania są nieprzyjemne i, jakby to powiedzieć, nieprawdziwe. A teraz sobie czytam tą książeczkę, Klątwę pięknej Induski. Zaczęło się dość ostro. O kobiecie spalonej na stosie. No, moja kamerka to świnguje. O, jestem na 27 stronie. Książeczki powinna przeczytać w jeden dzień, ale czytam na 2 dni, gdyż wiecie, no nie zawsze jest na to czas. No, ale skończę tą i nie wiem, czy zdążę jeszcze jedną przeczytać w tym miesiącu. Może już nie. W każdym razie to będzie mój koniec. A, i pamiętajcie o konkursie, który jest też na Instagramie, który jest na YouTube, bo widzę, że osoby go nie widzą, pewno dlatego, że tego też mogą nie zobaczyć, bo jest na końcu nagrania. No, mówi się trudno, jak widać, ja widzę po komentarzach właśnie, kto mnie ogląda, kto nie, kto użył hasła, a kto nie. Także do zobaczenia kolejnym razem i wydaje mi się, że w szczęśliwym dla Was rozstaniu. Ciao!